Pani dyrektor, trwają akcje w ramach Powiatowego Dnia Dawcy. Dzisiaj było szkolenie prowadzone przez ratownika medycznego. Jakie dalsze będą kroki podejmowane w ramach Powiatowego Dnia Dawcy?
Może zacznę od tego, że 1 czerwca jest organizowany Powiatowy Dzień Dawcy Szpiku Kostnego już po raz drugi w naszym powiecie, wspólnie ze Starostwem Powiatowym i Szpitalem i Zespół Szkół nr 3. Dla nas jest to istotne przedsięwzięcie z dwóch względów. Po pierwsze, chcemy rozpropagować ideę dawstwa szpiku kostnego, a z drugiej strony chcemy uczynić taką szeroko pojętą edukację wśród dzieci i młodzieży. Dzisiaj odbywa się jedno z kolejnych spotkań z ratownikiem medycznym. Wszystkie szkoły z naszego powiatu, które chciały, aby ratownicy przeszkolili młodzież, korzystają z tej oferty. Kolejnym działaniem to konkurs plastyczny dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i średnich. I dzisiaj będzie rozstrzygany ten konkurs. Nadeszło bardzo dużo prac. Tematyką to jest niesienie pomocy.